Dzień dobry, a teraz będzie hit, czyli rozdział trzeci, ale temat ósmy. I tematem tym jest religia, Kościół, państwo. Czyli to, co najbardziej lubię. Oglądamy. Przez całą historię, którą mieliście w podstawówce, którą macie teraz i na pewno w pierwszej klasie liceum to już było poruszone, bo byliście w starożytności, mieliśmy przykład władzy teokratycznej, czyli teos to Bóg, kratos to władza, czyli że to Bóg teoretycznie rządzi. I tak było przez całą starożytność. Każda osoba, która rządziła, czy to w państwie egipskim, czy w państwie e, w Mezopotamii jakimkolwiek, czy to był Sumer, e, czy to był Akad, czy to była Asyria, zawsze mówiło się o tym, że władza pochodzi od bogów bądź od jednego Boga i ten, który ją sprawuje, robi to w imieniu tych bogów. I to było takim punktem, myślę, że istotnym, jeżeli chodzi o tworzenie się państw, ponieważ żeby ludzi sobie podporządkować, trzeba było im wpoić do głowy, że są mali, że Bóg jest większy i to On decyduje o ich losie. No a władca, który tą władzę sprawuje, oczywiście jest ta władza przekazana przez Boga, będzie sądził tych, którzy na przykład jemu się nie chcą podporządkować. Był to pierwszy krok do podporządkowania sobie społeczeństwa. I tak mieliśmy też w Egipcie, gdzie mieliśmy przecież faraona, który był uosobieniem boga Horusa, boga Ra i tak dalej, więc było ich dosyć wielu. Tak samo było też oczywiście w późniejszym okresie czasu, gdzie mieliśmy na przykład w Rzymie, że cesarz miał też, otoczony był właściwie kultem boskości. Idąc nieco bardziej współcześnie, to w sumie na lekcjach poprzednich dowiedzieliśmy się też o tym, że w Tybecie rządził Dalaj Lama, czyli też przywódca duchowy. W Japonii dopiero po drugiej wojnie światowej, czyli w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, cesarz zrzekł się boskości. A współcześnie mamy tylko w sumie Watykan, gdzie władzę państwową, taką świecką, pełni ktoś, kto jest papieżem i ten papież jest z woli bogów i nie kryje się z tym, więc to będzie Watykan, a poza Europą będziemy mieli na przykład Iran. I to też dowiedzieliśmy się z lekcji poprzedniej, bo tam będzie rządził muzułmanin, który jest wybrany przez innych i pełni władzę religijną, jest to Ajatollah. Więc to będą takie przykłady państw z władzą teokratyczną. Drugim naszym punktem będzie państwo wyznaniowe, czyli bardziej współcześnie. Państwo wyznaniowe to jest takie, w którym oficjalnie dominuje jakaś tam religia bądź wyznanie i generalnie ono jest w jakiś sposób finansowane przez państwo, ale oficjalnie też istnieje możliwość wyboru, wolność religii i tak dalej. I takie generalnie państwa wyznaniowe, które możemy znaleźć współcześnie, to to na pewno Arabia, Mauretania, czy też chociażby Iran wspomniany przeze mnie, gdzie islam jest religią narodową, Izrael, gdzie jest judaizm, czy na przykład w krajach europejskich, takich jak na przykład nie wiem, Malta czy Monako, mamy katolicyzm, ale jest wolność religijna, a na przykład w Cyprze, a właściwie to na połowie Cypru można powiedzieć, będziemy mieli islam, a w drugiej części będziemy mieli prawosławie. Będziemy mieli na przykład w krajach skandynawskich luterańską religię jako tą oficjalną, ale taką, która będzie oczywiście no, uznawana za Powiedzmy, że państwową, chociaż tak naprawdę tam większość tych e, zwykłych współ, współczesnych obywateli raczej jest e, niewierzącymi, jak na przykład w Szwecji, gdzie ten ateizm jest coraz bardziej, powiedzmy, że e, zyskujący sobie sympatię zwykłego człowieka. I takim ostatnim przypadkiem, przykładem, który jest bardzo specyficzny, jest Andora, bo w sumie nikt się tym nie interesuje, więc troszkę postaram się Was oświecić. To jest bardzo specyficzny twór, ponieważ jest to państwo demokratyczne z monarchią konstytucyjną, gdzie władzę pełnią współksiążęta. Jednym z tych współksiążąt jest prezydent Francji, czyli na rok dwudziesty trzeci jest to Emmanuel Macron, a drugim podmiotem, współksięciem, jest biskup katolicki hiszpański z takiej diecezji jak Urgell. I oni mają jakby wspólne prawo weta odnośnie niektórych traktatów międzynarodowych zawieranych przez Andorę. A tak ogólnie to tam mamy demokrację. Tak ogólnie na marginesie. No dobra, mamy już władzę teokratyczną, mamy państwo wyznaniowe, więc idziemy teraz sobie do nowożytności, kiedy pojawiła się idea ateizmu, deizmu i tak dalej. Ludzie zaczęli po prostu rozkminiać i myśleć, co tam w ogóle w tej religii jest zbędnego. I tak będą tworzyć się dwa osobne nurty: laicyzm i sekularyzm. Laicyzm będzie wiązał się z tym, żeby oddzielić całkowicie państwo od kościoła. Właściwie to kościół od państwa, bo najczęściej to w ten sposób działało. Czyli generalnie, jeżeli chcesz wierzyć, no sobie możesz wierzyć, na to ci pozwalamy, nie ma z tym najmniejszego problemu, ale Kościół nie miesza się w sprawy państwowe i nie chodzi z religią do miejsc publicznych. Miejsca kultu są odpowiednio wyznaczone. No na przykład kościoły, meczety, czy też tam inne e, miejsca, gdzie ludzie się będą modlić w odpowiedniej religii, czy też odpowiednim wyznaniu. Sekularyzm z kolei będzie dążył do tego, żeby wyeliminować religię nie tylko z życia publicznego, ale też i z życia prywatnego, czyli będzie dążył do tego, żeby głównie ateizować ludzi. Więc te dwie idee będą się jakby rozwijać od czasów nowożytności i będą przeć do przodu. Ale tutaj musimy sobie zdawać sprawę z jednej kwestii. Z tego, że jednak ten Kościół był obecny przy władzy i tylko dlatego, że w średniowieczu duchowni to była jedyna grupa społeczna, która potrafiła pisać i czytać, więc oni zajmowali wysokie stanowiska państwowe i byli nominantami jakiegoś tam, powiedzmy, że króla, czy też księcia w danym państwie, danej ziemi i tak dalej. Więc oni byli obecni. Ale po tym, co tutaj się działo, na przykład w rewolucji francuskiej, mieliśmy ewidentny rozdział państwa od kościoła. Była, właściwie był wprowadzony kult istoty wyższej, więc to też tak nie do końca jest tutaj e, jakby dobre, jeżeli chodzi o społeczeństwo, ponieważ jeżeli chodzi o te kwestie, które będą mówiły o rozdziale państwa e, od kościoła, kościoła od państwa, to będzie mowa o tym, że Kościół jest autonomiczną jednostką i jak ma wiernych, to oni mu płacą na ten kościół, to oni będą na przykład mm, dawać datki, które będą rozwijały ten kościół, odbudowywały i tak dalej, żeby tego nie robiło państwo. I to będzie wiązało się z kolei z tym, że we Francji taka, taki rozdział, powiedzmy, że kościoła od państwa będzie dla ludzi bardzo bolesny i generalnie takie nagłe odcięcie kościoła od władzy państwowej będzie bolesne w każdym przypadku. I to też musimy tutaj wiedzieć, bo społeczeństwa no są jakie są i na pewne kwestie nie są gotowe. Na przykład teraz, jeżeli byśmy to zrobili w Polsce, to pff, walki, wręcz wojna domowa mogłaby wybuchnąć. Bo przecież mamy ludzi, którzy są wręcz fanatycznymi, powiedzmy, że katolikami i tacy, którzy mówią, że no, rozdział państwa od Kościoła powinien nastąpić prędzej czy później. Ale generalnie, jeżeli Kościół byłby autonomiczny i nie mieszałby się do polityki, to mógłby zająć się wreszcie sprawami religijnymi. I dlatego też idziemy w kierunku takiego spokojnego, pokojowego rozdziału Kościoła od państwa, bo takie coś przecież mamy w kilku państwach w Europie. W takim przyjaznym, pokojowym rozdziale Kościoła od państwa e, możemy jako przykład podać Niemcy, Austrię, ale na przykład, znaczy między innymi oczywiście, ale też i Polskę. Czyli generalnie jest w sferze publicznej wolność wyznania i jeżeli chcemy, to ten krzyż może teoretycznie wisieć na ścianie w klasie, być może tak macie u siebie, e, u mnie tak nie ma, ale też na przykład w, nie wiem, w urzędzie czy jakimś innym gabinecie, a powiedzmy, że państwowym. Natomiast generalnie, i to jest jakby akceptowane, nikomu to z grubsza nie przeszkadza. Ale jakbyśmy tam powiesili symbol innej religii, no to ta wolność religijna już by była zaburzona. Poza tym, e, teoretycznie, w takim przyjaznym, pokojowym rozstaniu się z Kościołem powinno być tak, że mamy teoretycznie jakieś organizacje charytatywne tworzone przez Kościół, one mogą być wspomagane przez e, na przykład e, państwo, ale nie powinien być wspomagany konkretny Kościół, czyli na przykład katolicki, bo przecież w Polsce tych wyznań to mamy od groma. Jak sobie tak wejdziemy, poczytamy, to będą ich setki, a nawet z tego sobie sprawy po prostu nie zdajemy. Natomiast generalnie do czego zmierzam? Do tego, że państwo u nas na przykład, co, dlatego Polska jest takim specyficznym przykładem, jednak dużo pieniędzy pompuje w Kościół i to nie powinno być w sumie tutaj jako dobry przykład. Inaczej jest na przykład w Niemczech, czy też takiej rzeczonej Austrii, ale to już jest zupełnie inna kwestia. Idziemy do tego ostrzejszego rozstania się z Kościołem, gdzie będzie to widoczne na przykład w Holandii, w Czechach, czy na przykład we Francji. E, zaczęło się tak naprawdę od rewolucji francuskiej, bo zarówno we Francji już wtedy już odcięto właściwie Kościół od środków e, finansowych państwa, podobnie w Ameryce, gdzie teoretycznie jest mowa o stwórcy w ich chociażby deklaracji niepodległości, ale nie jest to Bóg w sensie takim z nazewnictwa. I to będzie widoczne współcześnie we Francji chociażby tym, że każdy kościół, nieważne czy katolicki, czy prawosławny, jeżeli występuje, czy muzułmański, jest traktowany jak każde inne stowarzyszenie i musi się rozliczać podatkowo z państwem. I to jest rozsądne, ponieważ wtedy pokazuje się, ile jest tych wiernych tego kościoła. I rzeczywiście, czy dane, które pokazują, że w Polsce jest, nie wiem, kilkadziesiąt procent społeczeństwa, które jest katolickie, czy jest to generalnie prawdziwe? Bo kościół zaczyna się wtedy, kiedy zaczyna się na niego płacić i kiedy rzeczywiście zaczynamy wierzyć tak naprawdę w to, co się w tym kościele dzieje, ale nie porusza on polityki. I jak na przykład będziemy w Czechach, to możemy się wielu ciekawych kwestii o kościele dowiedzieć, bo to jest też taki kraj, e, można powiedzieć, że ateistyczny. Więc Czechy są takim przykładem nawet nie tyle co e, laicyzmu, ale bardziej e, tego sekularyzmu, czyli Idziemy w kierunku ateizmu, po prostu, tak, żeby odrzucić wszystkie jednostki boskie. Zresztą tam mamy dżedaizm, mamy wiarę w Boga spaghetti, no pff, jest bardzo wiele ciekawych wyznań. Zresztą no, możemy sobie poczytać. Ale zostając jeszcze chwileczkę przy tym ateizmie, to musimy pamiętać, że przecież wszystkie kraje totalitarne to były raczej kraje ateistyczne, czyli Związek Sowiecki, Chiny, Korea Północna, no bo nie może być innego bóstwa niż sam wódz. I tak to generalnie wyglądało też w Polsce w okresie P R L u, czy w ogóle w krajach satelickich Związku Sowieckiego po drugiej wojnie światowej. Tylko że jeżeli wprowadza się na siłę ten ateizm, e, na przykład poprzez rozdział Kościoła od państwa idziemy w kierunku ateizacji, czyli likwidujemy majątki kościelne, no to ludzie się będą buntować. I to było widać na przykład w P R L u, o czym mówiliśmy sobie i jeszcze będziemy mówili w późniejszych lekcjach. Więc tutaj taki ateizm wprowadzany przez państwo odgórnie jest bardzo złym pomysłem, bo społeczeństwo na to być może nie jest gotowe. Jeżeli to idzie oddolnie, do góry od społeczeństwa, no to wtedy jest co innego, bo na przykład takie coś jest w Czechach, o czym mówiłem wcześniej. Ale to jest też wynik takiej wieloletniej historii habsburskiej, monarchii habsburskiej, której no, katolicyzm był głównym oczkiem w głowie. Zresztą przez wiele lat, dlatego też tak w Czechach jest jak jest, ale to już jest inna, inna kwestia. Mówię o innych państwach. A jak wyglądała kwestia religii i katolicyzmu w Polsce na przestrzeni wieków? Oczywiście nie będę Wam tutaj opowiadał całej historii Kościoła w Polsce, natomiast generalnie ważne punkty musimy sobie tutaj tak odhaczyć, że one były. Pierwszy punkt to chrzest Polski, czyli podniesienie rangi państwa, wagi władzy książęcej w państwie polskim, gdzie Mieszko stał się równy z innymi państwami, no bo przyjął chrzest. Więc to było ważne dla polskiej historii. Katolicyzm tak naprawdę uformuje się w Polsce za, od tego chrztu za około sto dwieście lat, gdzie będziemy mogli mówić, że Polak to katolik. Ale to dopiero po wielu, wielu latach. Później będziemy mieli z tym katolicyzmem bardzo wiele wspólnego, ale do tego stopnia, że będzie to katolicyzm taki bardzo przystępny dla zwykłego człowieka, bo nie będzie on narzucony. Mało tego, przecież mówiliśmy sobie, że złoty wiek w Polsce, czyli wiek szesnasty, renesans, to wiek, w którym mieliśmy tolerancję religijną. W Polsce mieliśmy wiele różnych, nie tylko wyznań, takich jak katolicyzm, luteranizm, bracia czescy, bracia polscy, czy prawosławni, czy Żydzi i tak dalej. To, to nie jest teraz jakby najistotniejsze, ale mieliśmy też bardzo wiele różnych mniejszości, które miały swoje własne odłamy na przykład islamu, jak na przykład mieliśmy tutaj Tatarów i tak dalej, więc tych przykładów można byłoby mnożyć. Natomiast e, wydarzenia później w naszej historii spowodowały, że mieliśmy bardzo istotną rolę jednak dominującego katolicyzmu w Polsce, ponieważ po śmierci Zygmunta Augusta, czyli rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty drugi, mieliśmy pierwsze wolne elekcje i tutaj ustalono, że naszym interreksem, czyli tym międzykrólem, będzie prymas, czyli arcybiskup gnieźnieński i to jest katolik, żeby była jasność. Później mieliśmy Unię Brzeską w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez Zygmunta trzeciego wprowadzoną, gdzie przejęliśmy prawosławnych do katolicyzmu, czyli oni się podporządkowali pod papieża i to był Kościół unicki. Więc były różnego rodzaju swobody i tak dalej. Jednak później te swobody się skończyły, bo był wiek wojen, siedemnasty wiek, czyli ten srebrny wiek, w którym będziemy mieli okazję toczyć wojny w sumie to i z muzułmanami, i z protestantami, i z prawosławnymi. Więc ta wolność religijna będzie powoli się po prostu kończyła. I skoczymy sobie już do kolejnego naszego punktu, takiego checkpointu, czyli to będzie Druga Rzeczpospolita. I to musimy pamiętać, że zarówno w Konstytucji Marcowej z dwudziestego pierwszego roku, jak i kwietniowej z trzydziestego piątego roku mieliśmy właściwie to dokładnie tak samo pojętą sferę wolności wyznania. Nikogo nie przymuszano do wiary, wręcz był zakaz przymuszania. Kościół katolicki, jak i inne wyznania i inne religie mogły tworzyć swoje własne szkoły wyznaniowe, mogły tworzyć własne dobroczynne instytucje, które nie były finansowane przez państwo. Czyli generalnie była taka swoboda e, myśli religijnej. Później w trzeciej R P mieliśmy, czy mamy konstytucję z roku dziewięćdziesiątego siódmego i konkordat z dziewięćdziesiątego ósmego roku. I generalnie w preambule, tu macie konkretny cytat, mieliśmy informację o tym, że zarówno wierzący w Boga lub nie robiący tego, więc mamy tą wolność religijną. No, sami możemy sobie właściwie tylko i wyłącznie odpowiedzieć, czy rzeczywiście jest to tak do końca przestrzegane. Natomiast generalnie, jeżeli chodzi o ten konkordat z roku dziewięćdziesiątego ósmego, to tam jest mowa o tym, że państwo i Kościół katolicki są autonomiczne, nie powinny sobie wchodzić w drogę i takie tam. Ale to już nie będziemy tutaj tego komentować. Idziemy sobie do kwestii tego, co działo się po drugiej wojnie światowej, jeżeli chodzi o Kościół katolicki, ale takim telegraficznym skrócie. A zacznijmy sobie generalnie od Soboru Watykańskiego drugiego, który był w latach sześćdziesiątych poprzedniego stulecia. I generalnie wówczas zaczęto zauważać to, co było widoczne w wielu państwach, niekoniecznie tych, które będą związane chociażby z duchem ateizmu komunistycznego, bo przecież tutaj zauważono, że będzie powolutku społeczeństwo jednak odchodzić od pewnych kwestii religijnych. Będziemy mieli laicyzację społeczeństwa, czyli jakby odejście od religijności oraz indyferentyzm religijny, czyli taką jakby obojętność na religię i tak dalej. I to zaczęło boleć chyba. Skoro na Soborze Watykańskim zaczęto myśleć o pewnych kwestiach, które należy unowocześnić, żeby społeczeństwo mogło powiedzieć, że okej, idę do kościoła. I tak na przykład pojawił się ekumenizm, czyli generalnie próba jakby rozmowy z innymi wyznaniami, z innymi religiami i znalezienie wspólnego złotego środka. Ale też i dopiero wtedy jakby oficjalnie zezwolono na prowadzenie mszy w języku narodowym. Więc dopiero teraz, ale od szesnastego wieku, kiedy była o tym mowa, w drugiej połowie dwudziestego hierarchowie kościelni odeszli od łaciny na sprawowaniu liturgii, a poszli w kierunku języków narodowych. To jest dosyć istotna zmiana, która tutaj jest dosyć ważna, ponieważ Trzeba było wiele lat poświęcić na zrozumienie pewnych kwestii, a mimo to i tak ci konserwatywni katolicy uznali to za herezję, że nie można tak sobie takim zwykłym protestantyzmem zaburzać świata i liturgii katolickiej. Więc jest też sporo przeciwników tego, co działo się w samym, powiedzmy, że e, jakby gronie katolickim, ale to już jest inna, inna kwestia. My idziemy sobie do P R L u i do tego, jak wyglądała właściwie ta sprawa Kościoła. Zresztą ja i też o tym mówiłem na lekcjach poprzednich, więc znowu telegraficzny skrót i kończymy lekcję. Generalnie, e, nawiązując do lekcji poprzednich, do tego, co mówiłem też dzisiaj. Mieliśmy w P R L u dosyć duży rozbrat z, ogólnie z Kościołem, z katolicyzmem, co się społeczeństwu nie podobało. Bo przecież na początku był zakaz religii w szkołach. Później przyszedł na przykład taki Gomułka, który na początku w swojej odwilży październikowej powiedział, że okej, niech religia wróci. Później znowu ją wycofał. Dawał na początku zezwolenia na budowę nowych kościołów, a później już nie. Albo wycofywał te zgody, które już były wcześniej, więc było tego tak dużo, że nie będziemy tutaj zajmować się kolejnymi elementami, bo to mówiłem już wcześniej. Natomiast istotne jest to, że władza zaczęła szukać sposobów, żeby odciągnąć młodzież, młodych ludzi od kościoła. Organizowano na przykład kolonie letnie, gdzie na przykład były to bite dwa tygodnie i najczęściej było to tak, że wyjeżdżali, żeby to były dwa weekendy, żeby to były dwie niedziele, gdzie był zakaz chodzenia do kościoła. E, próbowano w dużym stopniu odciągnąć też ludzi od świąt katolickich, bo na przykład kiedy były tam dni wolne kościelne, jak na przykład Boże Ciało, czy drugi dzień Wielkiej Nocy był wolny e, tylko i wyłącznie od pracy, czy Boże Narodzenie, czy na przykład Wszystkich Świętych, czy inaczej Dzień Zmarłych, bo tak to się nazywało, no to starano się organizować państwowe różnego rodzaju uroczystości, które nie są związane z religią i w ten sposób starano się jakby nakłonić ludzi do tego, albo właściwie przekonać do tego, że tamto to nie jest istotne, ta, ta religia. Tutaj są ważniejsze sprawy państwowe. Zamykano seminaria, yy, wszystkich tych, którzy chcieli do seminarium pójść, dawano do służby wojskowej, gdzie ich ciorano w te i we w te, więc generalnie utrudniano całkowicie życie Kościoła katolickiego w Polsce, a w latach sześćdziesiątych powstał Departament czwarty M S W, który w ogóle inwigilował, zajmował się stricte inwigilacją Kościoła, wiernych, ale też i księży, biskupów i tak dalej. I kończąc ten temat, mieliśmy kwestię ziem odzyskanych, bo tam to było przecież po niemieckie, więc nie było tam Kościoła katolickiego. Więc Kościół katolicki robił wszystko, żeby tylko tam swoje diecezje porobić, żeby ludziom łatwiej było się zintegrować. Ale generalnie to komuniści też mocno utrudniali. Dopiero już później, za czasów Gomułki, te ziemie odzyskane zostały, jakby można powiedzieć, że skatolicyzowane od początku, od podstaw, tak można by powiedzieć. I tutaj zajął się tym między innymi prymas August Hlond. Tak na marginesie tylko mówię. I to jest wszystko. Dziękuję i do widzenia.